Siemanko, z tej strony Twice z kanału Podziemne Typy. Ostatnio ładnie siadł handicap na Nardo we włoskim koszu i tenis od Bubka, zabrakło tylko Andera w trzeciej lidze, a dziś bety na mecz Polski z Ukrainą i nie tylko. I zaczynamy od typu na to, że w dzisiejszym meczu na Narodowym będzie poniżej dwadzieścia i pół fauli po kursie jeden osiemdziesiąt pięć oraz typ na to, że Ukraina będzie miała poniżej pięćdziesiąt dwa i pół procent posiadania piłki w całym meczu po kursie jeden osiemdziesiąt dwa. A do tego na koniec dwa typy od podziemnych typerów w postaci powyżej dwóch i pół bramek w Peru po kursie jeden osiemdziesiąt pięć od typera Donio i wygrana Kenii z Burundi od Feklera dziewięć sześć po kursie dwa. A teraz czas na szybki konkurs o pięć dyszek bonusu na mecz Polska-Ukraina. W komentarzu podajemy wynik meczu i strzelca bramki do godziny spotkania, czyli dwudziestej czterdzieści pięć, a jeśli nie macie jeszcze konta w L V Bet, to za rejestrację z naszego linku dostępnego w komentarzu otrzymacie dostęp do grupy premium na trzydzieści dni. Nie zapominajcie też wpaść na nasze serwisy Sport B C oraz Podziemne Typy, gdzie znajdziecie między innymi mocne grupy single, piłka nożna czy skanery kursów do polskich booków, na których regularnie zarabiamy, a także wartościowych typerów z podziemia. To tyle na dziś. Pamiętajcie, żeby zostawić suba oraz łapkę w górę, aby seria pojawiała się regularnie. Trzymajcie się i do następnego.